Starostwo Powiatowe w Piasecznie zaprasza do zapoznania się z ofertą szkół ponadgimnazjalnych w roku szkolnym 2016-2017. W Zespole Szkół Zawodowych imienia podporucznik Emilii Gierczak w Górze Kalwarii młodzież może uczyć się w technikum nr 1 i uzyskać zawód technika żywienia i usług gastronomicznych, technika hotelarstwa i kelnera oraz w Zasadniczej Szkole Zawodowej nr 1 zdobywając zawód kucharza lub cukiernika. Czwarte Liceum Ogólnokształcące imienia I Dywizji Kościuszkowskiej w Piasecznie istnieje od 70 lat. Szkoła proponuje rozszerzenia przygotowujące do kształcenia na wyższych uczelniach w klasach dziennikarskiej i medialnej, matematyczno-fizycznej, biznesowej oraz biologiczno-chemicznej. Zespół Szkół nr 1 w Piasecznie proponuje naukę w technikum kształcącym w dziedzinie informatyki, teleinformatyki, elektroniki, pojazdów samochodowych i organizacji reklamy. Zasadnicza Szkoła Zawodowa pozwala zdobyć zawód mechanika pojazdów samochodowych oraz elektronika. Zespół Szkół nr 2 imienia Emilii Plater w Piasecznie oferuje naukę w liceum ogólnokształcącym w klasach matematyczno-ekonomicznej, dziennikarskiej i biologiczno-chemicznej. W technikum można zdobyć zawód technika hotelarstwa i technika obsługi turystycznej. Zespół Szkół Rolnicze Centrum Kształcenia Ustawicznego w Piasecznie tworzy liceum ogólnokształcące, gdzie młodzież uczyć się może w klasach służb ratowniczych, animacji kultury oraz dietetyki i fitnessu. Technikum kształci w zawodach technika ogrodnika, architektury krajobrazu, hodowcy koni i weterynarii. Zasadnicza Szkoła Zawodowa przygotowuje do zawodu ogrodnika i jeźdźca. Dodatkowym atutem szkoły jest możliwość korzystania z internatu. Zespół Szkół Zawodowych imienia Marszałka Franciszka Bielińskiego w Górze Kalwarii tworzy liceum ogólnokształcące, gdzie młodzież może zdobywać wiedzę w klasach mundurowych, takich jak ochrony granicy państwowej, straży pożarnej oraz w klasie zarządzania informacją.
W technikum uczniowie mogą zdobywać wykształcenie technika budownictwa z rozszerzonym programem projektowania, technika ekonomisty, administracji i organizacji reklamy. Zasadnicza szkoła zawodowa przygotowuje do zawodów elektromechanika pojazdów samochodowych, kierowcy mechanika, mechanika motocyklisty, montera suchej zabudowy i robót wykończeniowych w budownictwie oraz fryzjera. Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych w Tarczynie kształci uczniów w liceum ogólnokształcącym w klasach ekonomiczno-administracyjnej oraz medialnej. W Zespole Szkół w Konstancinie Jeziornie młodzież może zdobywać wiedzę w liceum ogólnokształcącym w klasach kreacji wizerunku, rehabilitacji i rynku ubezpieczeniowego oraz w technikum zdobywając zawód technika logistyki, spedytora i optyka. Zapraszamy do zapoznania się ze szczegółową ofertą na stronach internetowych szkół Powiatu Piaseczyńskiego.